Ten sklepik słynny, gdzie się chodziło, kupowało.
Yy, a był ten gość jeszcze wtedy?
E, był, był, to, była, to było małżeństwo.
Tak.
Małżeństwo, e, taki wysoki starszy pan z, z żoną. Pamiętam, sprzedawali, tam hitem to były tam e, kanapki, świeże bułeczki z pasztetem i z ogóreczkiem, albo z jajeczkiem na twardo zrobionym.
Aha.
Po złotóweczce chodziły.
No w tych czasach złotówa tak. A wyobraź sobie, że ten gość jeszcze może żyje i obejrzy to i zrobi, no pewnie, że Marcin na moich bułkach z pasztetem tak urósł, no.
No, po trzy, po trzy, cztery dziennie się. No.
Mówiłem ci, Renata, że dobrze robię bułki.
Ale... No, ale był, to było, to było rewelacyjne, to było rewelacyjne naprawdę. I
Ale oni jakie tam mieli obroty, bo przecież tam chłopaki dojrzewali, to tam było po prostu...
tak, tam jeszcze, do, znaczy standardowo do każdej bułeczki trzeba było wziąć tą orężadę dużą, e, orężadę za złotówkę, taką, taką tą chemię, taką, taką, taką chemia dobra.
Dobra dla wątroby była. Tak.
I pamiętam, zawsze, zawsze mówiło się, spóła działa, daj łyka, daj łyka. Nie daj Boże, jak ktoś kanapkę wcześniej jadł, to ci statki puścił, wiesz, to pływało i tak mówi, już weź.
No. No wiadomo, klasyk. I potem jadłeś jak, jak sok z miąższem piłeś, jak sok z miąższem, nagle orężadę ze wkładem.
<laughs> Już. No, no, dlatego no, były, były te czasy, były te czasy.
Pamiętam to do dziś.
Dzisiaj jak się na to patrzy, to no, z sentymentem ogromnym.
No, no,
Sentyment dzisiaj dzieci nie rozumieją, co to jest żyć w czasach, jakich my żyjemy. Trzeba było, żeby dostać komputer w ogóle, internet, dostęp do internetu i, i mieć jakiś, nie wiem, konsolę, PlayStation, Xboxa, to są w ogóle...
no ale powiedz mi właśnie, bo twój ojciec był trenerem takiego zawodnika, jakim był, no to wydawałoby się, że hajs się powinien zgadzać, że tak powiem, w domu. A...
Powinien się zgadzać, aczkolwiek e, to nie były, to nie były, to nie były takie czasy wtedy boks, bokserskie i myślę, że samych bokserów. Mój tata nie był nigdy za, zawodowym, profesjonalnym. On był, nie był, nie był, nie był, przepraszam, profesjonalistą, który wychodził na ring walczyć. On zawsze walczył gdzieś tam amatorsko bardziej i e, to były jakieś tam pieniążki, ale to, to, to nie były takie pieniążki, nie takie, żeby jeździć nie wiadomo jakimi autami, czy nie wiadomo co robić.
Mhm. Nie jakiś kosmos. Aha.
To, to, to na pewno nie były te czasy. Poza tym ja byłem wychowywany bardzo, bym powiedział, yy, może nie tyle co skromnie, ale tak bezpiecznie, tak z rozsądkiem.
Żeby ci nie odbiło.
Tak, żeby nie odbiło, nie miałem wszystkiego w życiu, co dzisiaj z perspektywy czasu moim rodzicom bardzo, bardzo za to dziękuję, bo no nie da się ukryć, że pierwsze moje lata w N B A były, były szalone do tego stopnia, że kiedy dostawało się te czeki, wszystkie wpływały, pierwszy kontrakt, potem drugi, a trzeci to już w ogóle był kosmos, ale te pierwsze kontrakty wpadały i, i tak patrzyłeś na te, na te wszystkie dolary, które wpływają i mówiłeś, kurde no, ja mogę kupić wszystko praktycznie, wszystko co chcę, włącznie z domami, autami, wszystkimi i...
Do kwot zaraz przejdziemy. Kupię sobie pabianicę.
<laughs>
Miałeś tak? <laughs> I, i, i pomaluję wszystko w swoje barwy.
I, I po prostu dochodziło się do takiego punktu, gdzie zdawałeś sobie sprawę, że możesz kupić wszystko. Kupowałem różnego rodzaju bzdury, no taką chyba na, z jedną takich pierwsza, która przychodzi do mojej głowy bzdura, to był drona kupiłem za dwa i pół tysiąca, do tego dokupiłem pięć dodatkowych baterii, do tego dokupiłem, nie wiem, ileś tam gigów hard dysków i tak dalej, dysków, żeby to wszystko pomieścić.
Aha.
Przeleciałem się tylko raz. Raz. I wydałem trzy i pół tysiąca.
I w World Trade Center. Pff, żartuję.
I...
<laughs> I musiałem wrócić.
I wszystko, i wszystko dzisiaj leży. No i dzisiaj leży, bez sensu to leży. Eee, mamy, są takie, mówię, są takie momenty, gdzie kupowałem rzeczy, teraz jak stoję w tym sklepie i gdzieś rozglądam się, patrzę, czy naprawdę to potrzebuję, to gdzieś tam potrzebuję tej trzydziestu sekund, żeby mieć drugą, drugą myśl i nagle, dobra, tego totalnie nie potrzebuję.
Aha.
To jest taka zachcianka danej chwili, odpuść, wyjdź, odwróć się i wyjdź.
I nie będę tego używał.
No i tak, tak robiłem.
Zaznaczę tylko, że mówimy teraz o salonach samochodowych. To nie jest, że, że to jest, wiecie, trzeci pilot do dekodera, nie? Tylko to jest, że ja potrzebuję tego Porsche. Nie, mam siedem.